Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszysz słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany. H I P H O P, bez reszty oddany, przejebany. Potencjał niewyczerpany, chyba w D N A on był mi.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku Zagrajmy w Tibie. Dzisiaj yy, opuszczamy Rockard i udajemy się na Mainland. Tam, gdzie zaczyna się prawdziwa przygoda, prawdziwa gra. E, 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 jak widzicie, mam prawie dziewiąty poziom. Postanowiłem sobie jeszcze trochę poekspić, pozbierać złota. Zobaczcie, ile mam. Jest to tysiąc sto golda. Ale Alex, jak ci się to udało zbierać? Oszukiwałeś! Yy, otóż nie. Podczas ekspienia na szczurkach, ekspiłem tylko na szczurkach, zbierałem złoto, yy, zbierałem również ser, który okazał się być najlepszym sposobem na zarabianie, ponieważ ser zajmuje tylko cztery kapa i jest warty dwa golda. Yy, tak, dokładnie tak. Trochę mi to zajęło, no jakieś, jakąś godzinkę może. tysiąc sto golda, jak widzicie, no nie jestem już w stanie nic więcej udźwignąć. Zostało mi tylko cztery kapa. <clears throat> No ale dobra, udajemy się do wyroczni. Zastanawiałem się, jaką postacią by zagrać, bo w sumie rycerzem już grałem dosyć sporo. I zastanawiam się nad jakąś profesją magiczną. I chyba zrobię sobie, wybiorę maga. Jest. W jakim mieście? Ja oczywiście wybieram Carlin. Jeżeli macie tyle złota co ja, to możecie sobie w sumie też iść do Carlin. Sorcerer. Are you sure this decision is... Yes. Okej, teraz jesteśmy już w mieście Carlin. Udajemy się do depo, w miejsce, w którym jesteśmy bezpieczni. Od teraz gracze mogą nas zabijać. Na Rockcardzie było to niemożliwe, żeby zaatakować innego gracza. Tutaj jest to dozwolone. Jednakże, jeżeli zaatakuje nas jakiś gracz, bądź my któregoś zaatakujemy, to pojawia się nad naszym nickiem, czy tam obok naszego niku, biała czaszka.
Chwileczkę, poczekajcie. Zamienimy sobie złoto na platynki, żeby mieć więcej kapa po prostu. O, widzicie? tysiąc sto golda. sto złotych monet to jedna taka moneta. E, oczywiście możemy sobie to wszystko zostawić w depozycie. Tutaj. Otwieramy skrzyneczkę, depot i wszystko, co tu schowamy, jest tylko do naszej dyspozycji. Nikt nie może, nikt inny nie może tutaj szperać. Każdy gracz tak ma. Ale dobra, jestem magiem, sorkiem i pierwszą czynność, jaką wykonam, to zakup czaru, dzięki któremu będziemy mogli tworzyć runy Heavy Magic Missile i zarabiamy pieniążki, proszę Państwa. Będziemy sobie zarabiać. Tutaj znajduje się sklep magiczny, możemy kupić również life fluidy, mana fluidy, księgę czarów, runy możemy kupować także. A właśnie, plecak mi się przyda. Heavy Magic Missile. Czy ja to dobrze napisałem? I can teach uh, what kind of spell? Runę? Kurczę, nie wiem, jak to teraz się nazywa. H, E, A, W. Missile. Kurde. Czekajcie. M, I, S, S, I, L. Tak jest. Missile, a nie missile. Jest. No, dosyć drogi czar. sześćset golda za-, zabrało nam. Ale jak najbardziej kupujemy. Jeżeli gramy druidem, również najlepiej zakupić Heavy Magic Missile. A jeżeli gramy druidem, to jeszcze możemy sobie kupić yy, runy podobne do uchów, aczkolwiek trochę słabsze. Nie jest to konieczne, ale możecie sobie zakupić. Głównie są używane na własny użytek. Boże, gdzie ja, gdzie ja poszedłem? <laughs> Potrzebujemy... Musimy kupić plecak, żeby gdzieś te runki zmieścić. I to chyba tutaj. Tak, tutaj. Hi.
Plecak dwadzieścia golda kupujemy. Eee, następnie idziemy do sklepu magicznego ponownie. W plecaku mamy y, dwadzieścia slotów. Możemy kupić dwadzieścia runek, zwykłych runek. Pustych. Hi. twenty blank. twenty blank runes. Yes. Dobra. Jedna runka kosztuje dziesięć golda, tak więc straciliśmy dwieście. Ale możemy zakupić sobie jeszcze jeden czar. Mm, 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 mm. Jeszcze jeden czar. Eee. Światło bądź leczenie. Co tu wybrać? Hmm. Chyba, chyba leczenie, bo światło mimo wszystko może z pochodni spokojnie sobie. High. Light healing sto siedemdziesiąt jest. Dobra, od tej pory możemy używać y, naszego pierwszego czaru spontanicznego. Popatrzcie, jak to się pisze. Eksura. Aha. Czyli zjebałem, muszę kupić. <laughs> Nie. O Boże. Potrzebny jest mi pierwszy poziom magiczny, żeby używać eksury. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, to nic się nie stało. Albo i się stało. E, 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 czekajcie chwilkę. Ile kosztuje mm, światło? Wydaje mi się, że sto pięćdziesiąt albo sto dwadzieścia. Tak, pierwszy czar obowiązkowo światełko, żeby po prostu dobić ten pierwszy poziom magiczny. sto golda, o, idealnie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Od razu sobie yy, zapisujemy w hotkeyach. U T W Lux to światło. Exura to leczenie. I popatrzcie, wciskam tylko F jeden. Zabrało mi dwadzieścia punktów many. Ale nie potrzebujemy już pochodni. Wystarczy, że sobie po prostu użyjemy U T W Lux i będzie nam świeciło. Popatrzcie, znalazłem dwadzieścia jeden rybek. siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt, ok.
No i ważne jest to, żeby manę cały czas spalać, żeby nie było takiej sytuacji, że mamy pełno many i to stoi w miejscu. <clears throat> Po prostu jeżeli mamy full many, używamy jakiegoś czarku, czaru i wtedy nam rośnie magiczny poziom. Dobra. Okidoki. E, e, e. Wydaje mi się, że żeby stworzyć e, żeby stworzyć Heavy Magic Missile, również potrzebujemy pierwszego bądź drugiego magicznego poziomu. Dlatego najpierw <clears throat> po prostu na U T W Luxie cały czas bijemy ten pierwszy poziom magiczny. Dobra, to jeszcze w międzyczasie pokażę wam mm, miejscówkę, gdzie można sobie poekspić. Znaczy, no oczy-, oczywiście to są kanały Carlin, gdzie znajdują się robaki. Tutaj możecie dobić sobie poziom. Jak widzicie, ja zabiję jeszcze jednego potworka i... A nie. Dwa. Jednak dwa potworki zabiję i już mam dziewiąty poziom. Nie muszę się męczyć, żeby... Żeby po prostu... Właśnie, właśnie, słuchajcie. Te runki możemy tworzyć od dziewiątego poziomu, ponieważ nie mamy wystarczającej ilości many. Teraz już mamy sześćdziesiąt pięć punktów. <clears throat> Oczywiście U T W Lux. Jak najwięcej. Zaraz pierwszy poziom magiczny szybciutko wleci. Dobra, nie będę wam tutaj łaził. Powiem tylko, że e, e, są tutaj głównie robaki. Spotkać można też e, Poison Spidera i Rotworma, ale to poziom niżej. <clears throat> Pokażę wam jeszcze jedną miejscówkę. Jednak żeby się do niej dostać, potrzebny nam będzie klucz. Klucz, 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 który można zdobyć z beczki. Czy ja dobrze idę? Przejdę, przejdę. Tylko czekajcie chwilkę. <clears throat> Miejscówka z trollami. Jeżeli gracie rycerzem bądź paladynem, to oczywiście... O właśnie, Bonkej w tym miejscu. Zaznacz, zaznaczę na mapie, żebyście to sobie wzięli po prostu ładnie, jeżeli wybraliście Carlin.
I tak, yy, miejscówka nie jest daleko. Jest za mostem, troszeczkę, yy, no przed miastem, na cmentarzu. I znajdują się w niej głównie trolle. No, to jest tutaj. Miejmy nadzieję, że nie będzie nikogo. Godflower. Godflower działa jak, jak jakaś skrzynka do blokowania. Przez co, jeżeli postawimy go na ziemi, to potwory nie będą mogły przez niego przejść. Oczywiście nie wszystkie, bo niektóre potrafią przesuwać te przedmioty. Ale te najłatwiejsze do zabicia nie mogą przesuwać yy, przedmiotów. Tak, dwa razy będzie trzeba użyć klucza. I jak widzicie, ktoś tu skilluje. Knight. Hello. Hello. Mm, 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 mm. No trochę w dziwny sposób on tutaj skilluje. E, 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 e. Co on to zrobił? Aha. Wylogowało go z gry, bo chyba się nie ruszał zbyt długo. Ale training bro. Chill. Nie wiem, czy, <laughs> czy dobrze to napisałem. Mój angielski nie jest jakiś super. <clears throat> No ale widzicie, tutaj jest rycerz. Hmm, najwidoczniej ma dobry pancerz i tarczę, bo wszystkie, wszystkie go otoczyły i widzicie, żaden troll nie był w stanie go zranić. No i jak tu, jak tu wygląda trening u rycerza? Po prostu wybiera sobie y, dość słabą broń z danego rodzaju, obuchy, miecze, topory i co jakiś czas zadaje blood hit, tak jak tutaj widzieliście. Zbiera odpowiednią liczbę chmurek, odpowiednią liczbę ciosów zadanych i procentuje to tym, że rośnie mu sword fighting czy tam jakaś inna walka bronią. Guide that. Guide to jest chyba przewodnik, tak mi się wydaje. Tutorial, o.
Duku? <laughs> Nie wiem, co on za bardzo mówi. <clears throat> No ale w każdym bądź razie jeszcze wam pokażę. Ta miejscówka nie jest zbyt duża. Głównie tutaj rycerze i paladyni skillują. <clears throat> Dlatego polecam wam tą miejscówkę na początku. I jak to poka- pokażę wam, jak to powinno wyglądać. Rulujemy sobie po prostu mm, dwa potworki bądź więcej. Popatrzcie, postawię tego Godflowera i następny troll po prostu nie jest w stanie przejść przez yy, tą przeszkodę. Skillowania oczywiście full def. <clears throat> Widzicie, mój skill Sworda jest dosyć niski, nawet nie jestem się w stanie <laughs> przebić przez, yy, przez tarczę, czy tam przez yy, pancerz trolla. O, udało mi się wyjątkowo. No jednak ja nie będę skillował, <clears throat> bo jestem profesją magiczną. Strasznie wolno by to leciało, nie opłaca się kompletnie. Najważniejszy, tak jak mówiłem wcześniej, jest poziom magiczny, który ćwiczymy za pomocą zaklęć. Wiadomo, zawsze mieć przy sobie jedzenie, wędkę i po prostu czarować. You're from and you? Dobra, tutaj widzimy inne źródło światła, świecznik. No Jezus, same B R-y tutaj grają. Jednak jest y, cięższy. Jaki mam ping? dwadzieścia pięć. O, chyba ma wysoki ping. Dobra, y, świecznik. Y, świeci trochę dłużej od pochodni. No ale mówię, grzeszy to grzeszy wagą, jest po prostu cięższy. I to dużo cięższy od pochodni. Bo aż dziesięciokrotnie. Hmm. Na sto pięćdziesiąt pingu. Hmm. <laughs> Bad connection. Dobra, słuchajcie. Pokazałem wam jedną z miejscówek. I polecam tam się wybrać, jeżeli gracie paladynem bądź rycerzem. Poskilować sobie trochę.
Możecie spokojnie skillować do czterdziestu skilli, co jakiś czas zmieniając broń na coraz słabszą. Chociaż do pięćdziesiątych dacie radę. Ja pamiętam, że wbiłem tam pięćdziesiąte skille. You have your channel on YouTube? <laughs> Yes. Mm, dobra, co by wam tu jeszcze pokazać? Na początku powinno wam wystarczyć to właśnie, te dwie miejscówki. Coś ciekawego tu jeszcze jest. Tak, jeżeli jesteście rycerzem, pokażę wam, gdzie kupić pierwszy czar U T W Lux. Gildia rycerzy znajduje się na północy, tutaj po prawej stronie, przy północnej bramie. I tutaj jest N P C, który właśnie nauczy was czarów, oczywiście za odpowiednią sumkę. <clears throat> Jeżeli natomiast gracie paladynem, N P C, który sprzedaje czary, znajduje się po zachodniej stronie, przy zachodniej bramie, tak. Już tam zmierzam. Mm, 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 mm. No kurde, właśnie zagadałem się i nie czaruję, nie czaruję. Dobra. Tutaj macie sprzedawcę, możecie sobie kupić Morning Star. Jest to broń, która posiada dwadzieścia pięć punktów ataku. Trochę kosztuje, ale dla profesji magicznych yy, polecam kupić. Z tym, że jest to obuch. Tak, jest to obuch. Chwileczkę. Tutaj jest tak, sprzedawca, a tutaj mamy gildię paladynów. Tutaj paladyni mogą kupić czary. I dobra, został jeszcze tylko e, jeden N P C, Gildia Druidów. Może poznaczam sobie to, żebyście widzieli. Paladyn. Tutaj mamy gildię rycerzy. Okej. Jakąś muzyczkę puszczę, może. <clears throat> Dobra, zbliżamy się do gildii druidów.
Już prawie jesteśmy na miejscu. Okej, okej, okej. Tak. To tutaj. Druidzi mogą zakupić w tym miejscu wszystkie czary. Wszystkie, wszystkie. Oczywiście zaznaczę to sobie na mapce. A jeżeli jesteście yy, magiem, to oczywiście udajecie się w to miejsce, tam gdzie ja byłem. I tam sobie wszystko możecie zakupić, co potrzebne. Dobra. Kolejne kroki, tak. Najważniejsze to... Mm, skupię się na razie na, na magu. Kolejnym krokiem jest yy, wbicie drugiego poziomu magicznego. Cały czas musimy czarować. Możemy sobie w międzyczasie trochę expić, ale jak widzicie, nie jesteśmy tu sami. Możemy expić bądź też łowić ryby, zanosić do depo, pozbierać trochę tych rybek. Jeżeli uzbieramy cały plecak, to możemy sprzedać za bardzo fajną sumkę. Tak, drugi poziom magiczny. Na drugim poziomie albo trzecim, kurczę, teraz nie jestem pewien. Drugi albo trzeci poziom magiczny. Będziemy mogli tworzyć właśnie te runki Heavy Magic Missile. A żeby je stworzyć, to pustą runkę musimy sobie e, e, zamiast broni, musimy zdjąć broń, wziąć do ręki runę i wypowiedzieć zaklęcie. O, Adorigran. Adorigran. Jednak no, nie mamy zbyt wysokiego poziomu magicznego i nie stworzymy runki. Żeby stworzyć runkę, potrzebujemy sześćdziesiąt punktów many. Dlatego mówię, tak jak mówię, w międzyczasie sobie expimy tutaj pod kanałami, w kanałach, bądź na trollach. Albo łowimy rybki. Możemy również po prostu stać sobie przed depo i nic nie robić. E, dobra, pokażę wam jeszcze jedną miejscówkę z trollami koło Carlin. E, e, e. Na zachód od Carlin. Niedaleko też znajduje się Ghostland. Tam w swoim czasie też się będziemy wybierać.
Ale to nie na tym poziomie. <laughs> Nie na tym poziomie i raczej będziemy używali mm, runek, ponieważ występują tam dosyć silne potworki. Między innymi gula, którego spotkaliśmy na Rockcardzie. Znajdują się tam również szkielety, poison spidery i kilka innych mocniejszych potworów, ale to wszystko dokładniej opiszę w swoim czasie. Na razie idziemy do miejscówki z trollami. Mam nadzieję, że idę w dobrą stronę. Chyba to jest w tym miejscu. Mam taką nadzieję. I tak, uważajcie na siebie, ponieważ na tym serwerze słyszałem no, różne informacje, ale jest dosyć dużo P K, czyli po prostu graczy, którzy zabijają innych graczy. O, widzimy trolla. Gdzieś tutaj jest miejscówka, gdzieś tutaj. O, tak, dobrze. Tutaj również możemy sobie poekspić, ale ktoś tutaj już jest, dlatego ja nie będę mu przeszkadzał. Zabiję sobie tylko te dwa trolle. A jak widzicie, yy, gra profesją magiczną na samym początku jest yy, dosyć trudna i nudna, ponieważ bardzo wolno zabijamy te trolle. Rycerz ma o tyle fajną sprawę, że jak sobie wyskiluje do tych trzydziestu skilli, to już będzie miał dosyć łatwo i szybko yy, zabijał te trolle. Najlepiej jest, tak jak mówiłem, rycerzem dobić te pięćdziesiąte skille przed dwudziestym poziomem. Oczywiście każdy według uznania tam sobie skilluje. Ja natomiast mam mm, takie progi. Osobiście na trzydziestym poziomie miałem osiemdziesiąte skille i zaczynałem expić. Bardzo łatwo się expiło. Jednym ciosem w sumie zabijałem wszystkie, większość potworków tych takich, wiecie, słabszych. Wszystko na strzała wchodziło. Gule również. Ee, dwarfy, krasnoludy, dwarfy guardy. Bardzo łatwo mi się expiło. I szybko przede wszystkim. Jednak, no wiecie, te osiemdziesiąte skille to musiałem trenować bardzo długo.
Ale procentuje to przyjemniejszą grą. Paladyn ma troszeczkę łatwiej, troszeczkę szybciej mu ten skill z Distance Fighting rośnie. I tak, dobra, wydaje mi się, że te trzy miejscówki starczą na początek. Zacząłem sobie tutaj. Chwileczkę, chwileczkę. Ile to już się tutaj kameruje? O, prawie pół godziny, albo i więcej. O Jezus, jakie to powoli idzie. No, niestety tak to wygląda u profesji magicznych. Trzeba wbić ten drugi poziom magiczny, zrobić y, plecak tych Heavy Magic Missile, sprzedać go i wtedy możemy sobie kupić już jakieś lepsze E Q, lepszą broń, najważniejsze lepszą broń kupić, żeby <laughs> zabijać jakoś te potworki szybciej. I potem możemy sobie już gdzieś poekspić ładnie. W międzyczasie oczywiście robiąc te runki cały czas. Możemy się jakoś zabezpieczyć przed yy, P K i kupić kilka life fluidów. Zawsze to jest jakieś, jakaś szansa, że unikniemy śmierci. No i co? To wszystko. Ja wracam do miasta wyskilować sobie <laughs> trochę tego maga i będę robił runki. Widzimy się w następnym odcinku. I trzymajcie się, do następnego. Cześć!